środowym podcaście podwyższona zmienność przez rosyjskie drony, 54 do 20 dla niedźwiedzi, trzech beneficjentów nocnych wydarzeń, dwie nowe rekomendacje, deflacja w Chinach i uwaga na insta-naganiaczy. Na liczby dnia zaprasza Piotr Zając, finsight.pl Jeśli lubisz liczby dnia, nie zapomnij zostawić łapki w górę. Dla Ciebie to tylko jedno kliknięcie. Dla mnie ogromne wsparcie w rozwijaniu kanału. Z góry dziękuję za pomoc. Dzień dobry Państwu. Jest środa 10 września, to jest 253 dzień tego roku. Giełdowa sesja dobiegła już końca, więc zgodnie z tradycją zapraszam na jej podsumowanie. Zanim jednak zacznę, chciałbym poinformować, że partnerem dzisiejszego odcinka jest Bossa Web Trader, czyli serwis transakcyjny domu maklerskiego Boś. W jednym miejscu macie tu Państwo dostęp do ponad 7000 instrumentów z GPW i zagranicy, w tym akcje, obligacje, etf -y, kontrakty, opcje i certyfikaty. Serwis dostępny jest z poziomu przeglądarki, nie wymaga żadnych instalacji i posiada wszystkie niezbędne funkcjonalności. W domu maklerskim BOŚ można też założyć rachunki IKE i IGZE. Wszystkie szczegóły oferty znajdziecie Państwo pod linkiem, który zostawiam w opisie, a także przypiętym komentarzu. A przechodząc już do wydarzeń giełdowych, zacznę od tego, że mieliśmy dziś do czynienia z podwyższoną zmiennością na warszawskim rynku, zwłaszcza w pierwszej połowie dnia. Powodem tych nerwów były nocne wydarzenia otóż w trakcie ataku Rosji na Ukrainę rosyjskie drony wielokrotnie naruszyły polską przestrzeń powietrzną. Te, które stanowiły potencjalne zagrożenie, zostały zestrzelone przez nasze i sojusznicze lotnictwo. Jak poinformował rano premier Donald Tusk, miało dojść do co najmniej 19 naruszeń i co najmniej trzy obiekty zostały strącone. W miejscowości wyryki Wola na Lubelszczyźnie dron albo jego szczątki, tego jeszcze nie doprecyzowano, zniszczył dach domu mieszkalnego. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Na wniosek Polski odbyły się konsultacje w ramach artykułu 4 traktatu północnoatlantyckiego. W rodzimych mediach temat ten był dziś mocno podgrzewany i mieliśmy trochę straszenia nagłówkami. Stonowane komentarze ze strony byłych wojskowych mówiły jednak, że rosyjskie drony nad Polską to kolejny element wojny hybrydowej, a reakcja ze strony naszych władz i sojuszu była właściwa. Emocje oczywiście udzieliły się też inwestorom. Indeks WIG-20 spadł dziś o 0,9% i zakończył sesję na poziomie 2811 punktów. Sesyjne minimum wyniosło jednak 2762 punkty, co pokazuje, że było dziś naprawdę nerwowo na rynku i podaż chwilowo tak dociskała, że prawie legł w gruzach dorobek wzrostowy z poprzednich trzech sesji. Odbicie i długi i dolny cień dzisiejszej świecy pokazują siłę strony popytowej, co może napawać optymizmem przed kolejnymi sesjami. W gronie naszych blue chipów nad kreską skończyło sesję tylko 5 spółek Allegro, CD Projekt, LPP, PGE, a także CCC. Zwyżki sięgały tu od 600% w przypadku CCC do 1,34% na LPP. Dodam, że notowania CD Projektu naruszyły dziś od dołu średnią z 50 sesji i próbują wydostać się z układu korekty. Pozostałe z firmy z WIG-20, czyli cała piętnastka. Były na minusie, a najbardziej przecenione zostały banki z Aliorem na czele. Jego walory spadły dziś o 2,4%. Indeks mWIG40 stracił dziś 1% i pozostał pod średnią 50 sesyjną na jego wykresie. Patrząc tak z nieco szerszej średnioterminowej perspektywy, zarysowuje się konsolidacja między poziomami 7500-8200. Wśród podmiotów o średniej kapitalizacji liderem była dziś Lubawa. Akcje podrożały o 6,3% i przy podwyższonym obrocie kurs wybił się z ostatniego wąskiego pasma wahań. Zwyżki napędzały oczywiście kwestie geopolityczne. Wzrost napięć na naszej wschodniej granicy wzmacnia scenariusz zwiększania nakładów na przemysł obronny, co może sprzyjać spółkom, które dostarczają asortyment dla służb mundurowych, jak właśnie Lubawa. I ten sam efekt widoczny był dziś również na Protektorze i Zrębie. Ich akcje podrożały odpowiednio aż o 32 i 16%, i w sumie te trzy spółki były dziś największymi bezpośrednimi beneficjentami nocnych wydarzeń, tak biorąc pod uwagę fakt, jak dużo spółek komunikuje w ostatnich tygodniach wejście w sektor obronny, no być może GPW Benchmark powinna rozpatrzeć stworzenie nowego indeksu typu WIG-Wojna, albo mówiąc bardziej dyplomatycznie, na przykład wIG militaria. Wracając jeszcze na chwilę do Mwigu, na dole jego tabeli były dziś AB i XTB, które jako jedyne w tym indeksie straciły po ponad 3%, choć nie było żadnych oficjalnych komunikatów. Z tych spółek podaż nie ominęła dziś również małych podmiotów, indeks SWIK 80 spadł o 1,5% i wrócił poniżej okrągłych 30 tysięcy punktów. W jego portfelu liderem był dziś Zepak. Akcje podrożały o 6%. Powodem tego wzrostu mogła być informacja, że PGE podtrzymuje chęć odkupienia od Zepaku 50% udziałów w PGE Pak Energia Jądrowa. Słabiej przy podwyższonym obrocie wyglądał wezwigu Bumech. Tu już nie było miejsca na efekt drona i po tym 10-dniowym byczym rajdzie dziś cena akcji spadła o 4,8%, choć patrząc przez pryzmat skali ostatnich zwyżek, to i tak ten wymiar kary, w cudzysłowie kary, nie wydaje się jakoś duży. Jeśli chodzi o spółki spoza głównych indeksów, tu wskazałbym ZUE, która zyskała dziś 5,3%. Spółka poinformowała, że jej oferta dotycząca robót budowlanych na odcinku linii kolejowej 202 została wybrana jako najkorzystniejsza w przetargu polskich linii kolejowych, Wartość netto tej oferty to 2,6 miliarda złotych. Dodam jeszcze w wątku spółkowym, że dziś biuro maklerskie PKOBP wypuściło dwie rekomendacje w ramach programu wsparcia pokrycia analitycznego. Zalecenia dotyczą tekstu i Raiw Therapeutics. Dla tekstu eksperci rekomendują: Trzymaj z ceną docelową 57 zł, a dla biotechu: kupuj z wyceną 34 zł. Na New Connectcie dziś cztery spółki wypracowały ponad milion złotych obrotu, więc jak na mały parkiet to bardzo dobry wynik. Były to Farm 51, niewiadów PGM, Medico Pharma, a także Scanway. NCIDEX spadł natomiast o 0,2%. Także i mały parkiet dzisiaj dostał rykoszetem od dużego. Jeśli chodzi o ogólne statystyki po środowej sesji, 20% spółek zakończyła dzień na plusie, a 54% na minusie, więc dziś 54 do 20 na korzyść niedźwiedzi. Bardzo duża przewaga. Szkoda, że tej przewadze towarzyszyły ponadprzeciętnie wysokie obroty, bo wyniosły 1,9 miliarda złotych. Najwięcej wypracowano dziś na banku PKO BP i to było 246 milionów. Skoro już o dużych liczbach mowa, to przypomnę w tym miejscu, że trwa misja 20 tysięcy, której celem jest skompletowanie 20 tysięcy subskrypcji w jak najkrótszym czasie. Będę zatem wdzięczny, jeśli słuchacze, którzy nie subskrybują tego kanału, zmienią w tym momencie zdanie i klikną czarny przycisk. Z góry dziękuję za każde kliknięcie. W tym momencie do celu brakuje ich dokładnie 1240. Jeśli chodzi o tematy makroekonomiczne, w Chinach w sierpniu ceny konsumenckie spadły o 40%, a oczekiwano spadku o 2,0%. Deflacja producencka wyniosła natomiast 2,9%, czyli była zgodna z prognozami. W Stanach Zjednoczonych inflacja producencka wyniosła 2,6%, oczekiwano 3,3%. Co do walut, kurs euro do dolara balansował dziś przy poziomie 1,17%, więc trwa krótkoterminowa stabilizacja. Rentowność amerykańskich dziesięciolatek wróciła dziś do poziomu 4,05. Złoty tracił w ślad za giełdą i w myśl narracji, że napięcia geopolityczne odstraszają zagraniczny kapitał. Deprecjacja naszej waluty nie była jakoś przesadnie duża. Za dolara płacono po południu 3,63, za euro 4,26, za franka 4,56, za funta 4,93, czyli w relacji do wczorajszych cen zamknięcia. To były zmiany rzędu 0,3-0,5%. Na Wall Street wtorek zakończył się lekkimi wzrostami. SP500 zyskał 30%, Nasdaq Composite 40%. Największe wahania cen akcji zanotowały spółki z sektora ubezpieczeń. United Health była liderem ze zwyżką o 8,6%, a Humana była na samym dole tabeli SP500 ze stratą rzędu 12%. Na rynkach azjatyckich przeważała dziś zdecydowanie zieleń. Ponad 1% zyskały Kospi, Tai X, a także Hankseng. Nikkei 225 wzrósł o 0,9%. W Europie przeważała czerwień, a trzy najsłabsze rynki to rosyjski, węgierski i polski. Co do surowców, ropa WTI podrożała dziś do 63,5 dolara za baryłkę, złoto. Tym razem bez nowego rekordu, ale wciąż trzyma się wysoko, bo powyżej 3600 bitcoin podszedł dziś pod 114 tysięcy dolarów i średnią 50 sesyjną. Co nas czeka w czwartek? Jutro gwoździem makroprogramu będzie decyzja Europejskiego Banku Centralnego dotycząca stóp procentowych. Oczekiwany jest brak zmian. Ponadto bardzo ważny będzie sierpniowy odczyt inflacji konsumenckiej w Stanach Zjednoczonych. Prognozy wskazują, że wskaźnik CPI wzrósł rok do roku. O 2,9%. Ponadto jutro raporty wynikowe na naszym parkiecie pokażą m.in. Intercars, Mangata, Mostostal, Zabrze, Polwax i Seco Group. Co do obligacji korporacyjnych z Katalistu, cały czas trwają emisje PCC Exol i Varimpex Financing, a jutro nowe okresy odsetkowe zaczynają obligacje aż 7 siedmiu firm, w tym m.in. Benefit Systems, Kruk i Kawatina. Na koniec, zgodnie z środową tradycją, zapraszam na finansowy absurd tygodnia i tym razem słów kilka o tym, co dzieje się, proszę Państwa, na Instagramie. Jak zapewne niektórzy z Was wiedzą, założyłem tam niedawno konto, dokładnie to dwa tygodnie temu to, to zrobiłem, i te dwa tygodnie wystarczyły, bym zaczął dostawać prywatne wiadomości od kont podszywających się m.in. pod GPW i fundację GPW piszą do mnie, że założyli jakąś grupę na WhatsAppie i że dzielą się tam informacjami na temat ciekawych spółek, funduszy ETF-ów i tym podobne. Zachęcają, oczywiście bym dołączył, zwłaszcza że grupa jest darmowa. I to w sumie jeszcze nic, w zasadzie taki wierzchołek góry lodowej chyba, bo na tym całym Instagramie jest, tak mi się wydaje, jakaś swoista wolna Amerykanka, codziennie widuje tam fejkowe konta znanych polskich analityków, naprawdę takich z największych biur maklerskich i bardzo rozpoznawalnych którzy na tych reklamach naganiają na jakieś super strategie. Jeśli są zatem wśród państwa użytkownicy Instagrama, to proszę być bardzo ostrożnym i nie ufać nikomu. Kto do was pisze i coś oferuje i nie nabierać się na reklamy dużych zysków oferowane rzekomo przez znanych ekspertów. I tym ostrzeżeniem stawiam kropkę. Zapraszam do subskrypcji kanału i udziału w misji 20 tysięcy subów. Zachęcam też do testowania serwisu Bossa Web Trader, który jest partnerem dzisiejszego odcinka. Życzę wszystkim spokojnego wieczoru tudzież poranka i słyszymy się w czwartek po sesji.